Cześć, ja jestem Marcin. Witajcie na moim kanale Maka Pracownia Stolarska. Jeżeli oglądaliście ostatni film, e, nazwa kanału się zmieniła z Drewniany Garaż właśnie na Pracownia e, Stolarska Maka. E, z uwagi na to, że chciałem już ujednolicić nazwę, żeby to jakby i na Facebooku, i na Instagramie e, wszędzie widniała e, ta sama nazwa i przy tym jakby zostaniemy. No ale nie o nazwie, a o tym, co dziś Wam pokażę w dzisiejszym filmiku. To, co zrobiłem też już jakiś czas temu. Są to takie podkładki dla psów, dla kotów, w zasadzie no, dla takich czworonogów naszych, z uwagi na to, że zwierzątka jak jedzą, to, to lepiej, żeby nie jadły z miski, która stoi na ziemię, na ziemi, natomiast lepiej, żeby jadły właśnie z takiego podwyższenia. Jest to ponoć dla właśnie czworonogów dużo wygodniejsze, dużo lepsze do gryzienia, przełykania i brania tego pokarmu. Moja wiedza na temat zwierzątek jest słaba, natomiast no, tak mi też powiedziała sąsiadka, dla której te podkładki robiłem. Tutaj wstępna obróbka, struganie, docinanie tam na wymiar. Co prawda kupiłem materiał, który był no, teoretycznie postrugany i nawet miał pofazowane krawędzie. Natomiast jak trochę poleżał, ja i tak musiałem to wyrównać po swojemu, tak żeby późniejsze te klejonki wyszły równe i, i prawidłowe, takie jak chcę. Niestety przy tym struganiu miałem wiórów mnóstwo, bo na tym etapie jeszcze nie było odciągu. Także no, jeżeli ktoś myśli o strugarce, to odciąg idzie razem w parze, bo niestety inaczej się nie da. <laughs> Znaczy da się, chyba że będziecie mieć później masę sprzątania, tak jak ja miałem. Tutaj łapię jakieś wymiary, które mi będą potrzebne. Jak widzicie, na jednej desce po prawej i po lewej stronie są jakieś takie sęki, jest jakaś taka dziura żywiczna, więc wybieram ten sam materiał, który mi realnie będzie potrzebny i którego później nie trzeba będzie jakoś tam wielce naprawiać. W tym momencie wycinam te części deski, które mi się nie przydadzą, bądź mają jakieś tam ubytki. Po zmierzeniu oczywiście jakiejś tam całości wyszło mi na to, że właśnie z całych desek, które zakupiłem, część jest do odcięcia.
Tutaj w ogóle na pilarce mam jakąś dziwną przekładnicę i w sumie sam <laughs> nie wiem, po co ona mi była, ale chyba do coś ciąłem takiego, co było wyższe i chyba potrzebowałem więcej oparcia. Nie wiem, tak, tak mi się wydaje, ale nie mogę sobie przypomnieć. Natomiast oryginalnie ta pilarka nie ma, nie ma takiej, <laughs> nie ma takiej przekładnicy wysokiej. Po całym wycięciu oczywiście, nawet jeżeli piła ma tarczę dobrą, to i tak ten materiał, z mojego doświadczenia wynika, że ten materiał i tak trzeba przestrugać, żeby go później skleić. No jednak cięcie cięciem, a, a struganie struganiem. Po struganiu materiał wychodzi dużo gładszy, dużo równiejszy. No jakby po to to jest. Na spozycjonowanie materiału do klejenia tutaj wybrałem opcję kołków, no w sumie żadnej innej nie miałem. Jakiś taki przyrząd właśnie do kołkowania kupiłem gdzieś tam w jakimś chyba markecie. Nie jest to jakiś tam super turbo, trochę plastiku i no powiedzmy, że to, to taka przykładka, ten taki dzyndzel, który wystaje na samym końcu, no on jest taki chwiejny, ale no jakby dla chcącego nic trudnego i jakoś tam sobie z tym poradziłem. Z ilością kołków tutaj może do tej klejonki trochę przesadziłem, ale pewność, że wszystko się będzie trzymać idealnie, no jest dwustuprocentowa nawet. Co bym nie kleił, zawsze przed klejeniem używam acetonu technicznego. Tym środkiem fajnie jakby odtłuszczam i odpylam troszkę te krawędzie, które właśnie pójdą do klejenia. No przede wszystkim dlatego, że klej, który ma być o właśnie położony na, na te krawędzie, ma się trzymać samego drewna, a, a nie jakiegoś tam pyłu i, i brudów, które podczas tutaj strugania czy w ogóle wiercenia mieliśmy. Klej oczywiście Titebond, z tego kleju jestem zadowolony i z niego korzystam i do mniejszych projektów, i do większych projektów, chyba że tam trzeba coś tam zamazać, jakieś tam drobne rzeczy czy ubytki, to wtedy idzie gdzieś tam tańszy klej, no ale, ale, ale głównie to jest ten Titebond zielony. Tutaj coś mi chyba nie do końca wyszło z tymi kółkami, bo oznaczenia miałem, ale jak widać ciężko tu coś było je wbić, a może po prostu właśnie no, ten przyrząd, który nie był super idealny, gdzieś tam wystarczy się skosił, tak? I później o właśnie jest taki problem, że trzeba gdzieś tam ustawiać, dobijać i tak dalej, i tak dalej, tak.
No ale tutaj po chwili widzimy, że pan Młotek wytłumaczył tutaj klejące, że ona ma się skleić. Ściski jeszcze pomogły i, i wszystko mi się zeszło. Z dużymi, z tymi większymi elementami to już nie było jakiegoś większego problemu. Wszystko mi weszło tak jak powinno, klejoneczki się porobiły. No i po rozpięciu ścisków, oczywiście troszkę oczyszczenia tego kleju, który wyciekł, wyciekł. On jest bardzo twardy, w niektórych momentach ostry. Szkoda niszczyć po prostu ostrza na strugarce. Po wstępnym zdarciu kleju, oczywiście wszystkiego nie dałem rady, strugarka tak czy siak poszła w ruch, żeby te płaszczyzny ładnie tutaj osiągnąć. Po wyrównaniu oczywiście linijka, ołówek i miarka w dłoń. Odmierzam te kawałki, które już ostatecznie będę potrzebować i na nóżki, i na same podstawki, na, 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 ten, na ten top podstawek i zaraz pójdę na piłę, na pilarkę i wytnę to wszystko tak, jak być powinno. Z uwagi na to, że nie mam piły ukosowej takiej większej, na której mógłbym to wyciąć, no to korzystam z sanek zrobionych do, do, do tej małej swojej pilarki, którą mam. No zdaję to egzamin, trzeba ją tylko po prostu równo, trzeba te sanki po prostu tylko w miarę równo zrobić, tak żeby później materiał cięty zachował swoje kąty. Ale jak raz zrobiłem i naprawdę sprawdza mi się ta opcja, a sama piła ukosowa, szczerze mówiąc, nie jest mi jakoś tam um, aż tak mocno potrzebna. Właśnie takie elementy, które chcę dociąć, albo, albo biorę um, pilarkę ręczną i przykładnica i docinam, albo właśnie sanki, jeżeli mogę ich użyć na tej pile i tyle. I tutaj e, całość elementów, jakby ten top e, razem z nóżkami będę łączył pod e, kątem czterdziestu pięciu stopni. E, stąd sanki tutaj też rewelacyjnie e, zdają egzamin. E, dwie nóżki, top, wszystko zacięte pod kątem czterdziestu pięciu stopni i to będę kleił. Efekty po cięciu, jak widać, są bardzo zadowalające. Tutaj nie pokazałem na filmie, ale kąt był utrzymany, więc zachowałem jak najbardziej te dziewięćdziesiąt stopni. No tutaj wyznaczam miejsca na otwory, w których będą siedziały miski.
I tak, żeby zrobić koło, tutaj posiliłem się tym właśnie kątownikiem od Wolfcrafta. Fajnie to zdało egzamin, żeby wytyczyć to koło. Natomiast drugi sposób, jak zobaczycie, gdzieś tam zobaczyłem na filmikach typu five minutes D I Y, czy coś tam, jakieś tam lifehacki, tak żeby zawiesić ołówek na sznurek i właśnie przybić gwoździe do środka, tak jak to teraz robię. <laughs> Natomiast w ogóle mi to nie wyszło. Nie wiem, w tych filmikach niektórych to w ogóle pokazuje jakieś takie cuda, które nie wiem, czy to tak naprawdę działa, czy może komuś się raz udało. No widzicie, nawaliłem tych linii, nawaliłem tych kółek, że finalnie nie wiadomo było po czym ciąć. Natomiast tam gdzieś tam wyznaczyłem sobie te kółko, które jest jakby jak najbardziej prawidłowe <laughs> i wyżynarka w ruch i, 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 i tak też sobie dałem rady. Na niektórych deskach, klejonkach były jeszcze jakieś tam takie ubytki, więc to, co zrobiłem, to po prostu zakołkowałem je, przewierciłem, wpuściłem tam kołka, później szlif i jakby w taki sposób sobie poradziłem wtedy. I efekt po szlifowaniu zadowalający, nie ma żadnych dziur, ubytków, wszystko jest piękne i gładkie. Tutaj do klejenia tych elementów, które właśnie są zacięte pod kątem czterdziestu pięciu stopni, użyłem taśmy malarskiej, która mi przytrzymała właśnie jeden element do drugiego. I zaraz zobaczycie, w jaki sposób jakby było to pomocne.
Rozprowadzony klej tutaj na tych elementach zaciętych, w tych szczelinach. Dokładniej właśnie zaciskam. Z tamtej strony trzyma się ta taśma, którą wcześniej naklejałem. Tutaj tą taśmą dociskam te, te dwa elementy, top i nóżkę, tak żeby one się ze sobą skleiły. Nie jest to chwyt ścisku stolarskiego, natomiast na tą potrzebę w zupełności wystarczy. W międzyczasie przyszedł odciąg, upragniony i umarzony odciąg firmy Cormac. Jest to jeden z, z takich tańszych podstawowych modeli, jednosilnikowy i jednoworkowy. W zupełności jak na moje potrzeby wystarcza. I no, bez tego jakby struganie zupełnie nie ma sensu. To musiałem nabyć. Cena niewielka, a jakość naprawdę w porządku. Na drugi dzień rozpiąłem wszystkie te taśmy, wyrwałem je, skleiło się wszystko fantastycznie, tak jak być powinno. Klej wcześniej wytarłem, więc nic tutaj nam za dużo nie wyciekło. Połączenia topu z nóżkami dodatkowo wzmocniłem kołkami, które właśnie zaraz przewiercę dziury, które przejdą na, na skos. Fajnie to wizualnie wygląda, gdzieś to widziałem, gdzieś to podpatrzyłem. Uznałem, że nawet dla ćwiczenia sobie to tak zrobię, a dwa, że jeżeli nawet psy wejdą na te podstawki, nic tu się nie zegnie, nic tu się nie połamie, nic się nie rozklei, a i wyglądać będzie całkiem sympatycznie. Do ukierunkowania wiertła właśnie użyłem takiej małej deseczki, która była ucięta pod kątem czterdziestu pięciu stopni. O nią delikatnie opierałem wiertło i tak też udało mi się przewiercić wszystkie dziury i wyszło to naprawdę idealnie. I taki jest tego finał. Wszystko ładnie wyszło. Odpowiedni kołek, odpowiednie wiertło. Wszystko wchodzi gładko. Do tego pójdzie klej oczywiście, tak jak tutaj. Nabiję te kołki, utnę same końcówki, zaszlifuję i, i naprawdę będzie pięknie to wyglądać.
Jest to fajny sposób na e, właśnie wzmocnienie takich krawędzi ciętych pod kątem, e, a może i nawet nie pod kątem, e, po prostu jako element taki dekoracyjny i wzmocnieniowy. Tutaj klej zrobi swoje, e, sam kołek robi swoje, także no i przyznajcie, że całkiem ładnie to wygląda. Krawędzie zafazowane na półokrągło, żeby były miłe w dotyku i nie były ostre. Oczywiście trochę szlifowania, dwie trzy gradacje. Jeśli chodzi o impregnat, to tutaj nie pokrywałem niczym, żadną chemią. Był to olej i taka maść na, na bazie wosku pszczelego. Między innymi tak doszliśmy do wniosku z klientką z uwagi na to, żeby psy, jeżeli będą miały chęć podgryzać jakieś tam elementy te drewniane, nóżek czy tej podstawy, no to tak, żeby nie nażarły się jakiejś tam niepotrzebnej chemii, tak. A tutaj same naturalne impregnaty, same naturalne oleje, także nic tu się nie stanie, nawet jeżeli coś tam zechcą zjeść. No i tu mistrzowie całego zamieszania, um, dwa małe pieski, którym te podstawki właśnie wykonałem. Psy zadowolone, ja zadowolony, klientka zadowolona, także wszystko przeszło pomyślnie. Tymczasem ja dziękuję, dziękuję za poświęcony czas. Zachęcam oczywiście do subskrypcji, do lajkowania. No i zapraszam na kolejne moje filmy i realizacje. Trzymajcie się, hej!